Haha, nowy odcinek. Fortnite w sezonie 9 troszeczkę utrudnia nam życie.
Come on, bombardments! Oh my god!
Wydaje mi się, że za każdym razem, kiedy rzucacie to,
Now, see you in the next game.
po prostu robicie coś takiego w ten sposób.
Oh my god! Oh my god!
Are you fucking kidding me?
Jest to dosyć dziwne. Natomiast, co mi tutaj upadło w ogóle? A no tak, to giveaway i ostatnia szansa na skin Iconic w dzisiejszym materiale. Wystarczy strzelić łapkę w górę, kreatywny komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja zapraszam was do oglądania. No dobra, a teraz tak trochę pół żartem, pół serio, po tym krótkim wstępie Fortnite traci graczy i jest to udowodnione poprzez Google Trends ze względu na to, że spadają one regularnie od jakiegoś szóstego sezonu. Czyli gracze po prostu znudzili się już dodawaniem nowych rzeczy, dodawaniem nowych niepotrzebnych rzeczy i wszystkich useless rzeczy takich jak właśnie to pokazane we wstępie. Wydaje mi się, że sezon 10 będzie totalnym odbiciem, jeżeli chodzi o Fortnite Battle Royale i będzie to coś totalnie niesamowitego i wszyscy gracze właśnie tam wrócą. Ja natomiast w dzisiejszym filmie przedstawię wam kilka informacji, które właśnie na temat tego 10 sezonu posiadamy. Nie jest ich za wiele, natomiast fajnie by było, żebyście wiedzieli, o co tak naprawdę chodzi. Pierwszą rzeczą, którą należy się zająć, to oczywiście robot. Robot będzie to nieodłączna część sezonu 9 w Fortnite Battle Royale i jest on już tworzony naprawdę bardzo, bardzo długo. Brakuje mu tylko głowy i jednej ręki, co możecie zobaczyć teraz na materiale. Prawdopodobnie będziecie mogli otrzymać karnet bojowy za darmo, ponieważ dostaniecie wyzwania do grywki związane właśnie z eventem tego robota, które będą do wykonania na okres trwania tego eventu, czyli pod koniec sezonu 9. Gracze natomiast rozszyfrowali już, jak będzie wyglądał robot. Robot będzie odzwierciedleniem gry Robo Recall, który to po prostu jest wydawnictwa Epic Games, które widzicie w tym momencie na ekranie. Sami możecie zobaczyć głowę robota oraz ręce, a po chwili spostrzeżecie się, że jest on bardzo, bardzo podobny do tego, który znajduje się w Battle Royale już teraz. Wydaje mi się, że jego kształtna głowa z pomarańczowymi oczami i żółtymi zatrzaskami wygląda naprawdę niesamowicie. Swoją drogą wyraźcie swoją opinię w komentarzu, bo jest to bardzo interesujące. Ciekaw jestem, czy robot, tak jak na screenie, będzie posiadał broń, którą będzie mógł się zmierzyć potworem właśnie z zamku, którego mieliśmy w Fortnite już bardzo dawno temu, czy po prostu będzie on walczył z nim na gołe pięści. Prawdopodobnie wyzwania do grywki będą dotyczyć pomocy robotowi w uporaniu się z potworem i wydaje mi się, że jest to całkowita dobra sprawa ze strony Epic Games, o którą właśnie prosiłem naprawdę bardzo, bardzo długo. Przez jednego z leakerów została również przedstawiona różnica pomiędzy zamkiem a nogą robota, więc sami możecie sobie wyobrazić, jak ten robot musi być wielki i jak łatwo musi uporać się właśnie z tym potworem, który czyha na nas w oceanach naokoło wyspy Battle Royale.
Co do wyspy, mapa już nam się troszeczkę oczywiście przejadła, przynajmniej mi. Swoją drogą dajcie znać w komentarzu, bo to będzie taka luźna dyskusja. Wy piszecie i ja wam odpowiadam. Oczywiście mapa mnie się osobiście troszeczkę znudziła, natomiast jest nadzieja, że w sezonie 10 pojawi się nowa mapa, ponieważ Donald Mustard potwierdził to, że na urodziny Fortnite'a prawdopodobnie taka mapa się pojawi. Natomiast został nam uchylony rąbek tajemnicy ze względu na to, że wyciekł obrazek, który jest prawdopodobnie Fortbyte'em z kolejnego sezonu. Sami zobaczcie, jak on wygląda. Po pierwsze widzimy tu nowy pakiet skinów, który możecie zobaczyć w tym momencie na ekranie. Moim zdaniem jest on naprawdę świetny. Przypomina on trochę old school, ale jest tak no po nowemu, po prostu. Wydaje mi się, że jest on dosyć ciekawy. Sami możecie zobaczyć, w lewym dolnym rogu mamy na billboardzie twarz robota, którą pokazywałem już wam wcześniej z Robo Recall. Prawdopodobnie pakiet będzie miał również swoje wyzwania, dzięki którym będziecie mogli wypracować sobie oczywiście 1000 fałdolców. Pakiet będzie prawdopodobnie kosztował 19,99 dolara, ale nie to tutaj jest w tym momencie najważniejsze. Po pierwsze, w lewym dolnym rogu widzicie głowę robota, którą odzwierciedlili już na modelu różni likerzy i tak dalej, i tak dalej, co możecie w tym momencie zobaczyć na ekranie. Robot prawdopodobnie będzie wyglądał końcowo tak jak w tym momencie na filmie. Dodatkowo możemy spodziewać się nowej miejscówki na mapie albo przerobionej starej, co możemy stwierdzić po tym, że widzicie w tle tej postaci mamy jakieś miasto, które niezupełnie jest nam znane i absolutnie go nie znamy. Pamiętamy, że ostatnio, kiedy dostaliśmy wyciek z Neo Tilted, był on oczywiście prawdą i kiedy dostaliśmy właśnie ten obrazek, mogliśmy zobaczyć, jak to Neo Tilted pojawiło się w grze. Tym razem widzimy tutaj, że nie znamy żadnej budowli, która znajduje się za postacią z nowego pakietu, który będzie udostępniony już wkrótce, a wydaje mi się, że będzie to naprawdę bardzo ciekawe. Ja osobiście liczę na zniszczenie całej mapy, bo chciałbym, żeby po prostu były nowe pozycje i żeby z powrotem zachciało nam się wszystkim grać w tą grę. Pakiet wydaje mi się całkiem na plus, bo jest on tak troszkę w starym stylu, dodatkowo revealuje parę rzeczy i jest on naprawdę niesamowity, jeżeli chodzi o mnie. W sezonie 10 został stworzony również fanowski trailer, który mnie osobiście wzruszył. Są tam wszystkie momenty, które powinny znajdować się właśnie w takim trailerze. Prawdopodobnie sezon 9 zakończy starą erę Fortnite'a, a pojawi się coś całkowicie nowego. Dzięki czemu chciałbym, abyśmy trailer tego właśnie sezonu obejrzeli sobie tutaj właśnie razem na tym materiale. Pozwolicie, że wam go puszczę. Kto pamięta te wszystkie momenty, to oczywiście łapa w górę, no i piszcie w komentarzach, ja poprzypinam wam serducha.
From the darkest depths of deep space, mystery is on a collision course with danger.
The world will never be the same. Brace for impact.
Epic Games zapowiedziało również, że będzie nagradzać graczy, którzy grają w Fortnite najlepiej. Prawdopodobnie zostaną wprowadzone skiny dla areniarzy, czyli dla tych osób, które grają notorycznie areny. Champions League oraz kwalifikacje do World Cupa będą nagradzane specjalnymi skinami, które w tym momencie zobaczyć możecie na ekranie. Skiny są dosyć simple, ale wydaje mi się, że każdy, kto gra po prostu areny, będzie chciał takiego skina posiadać ze względu na to, że nie każdy może sobie wbić czempiona i tutaj musicie przyznać mi rację. Każdy z graczy stara się właśnie wbijać tą arenę jak najwyżej, jednak czempion jest to dosyć duży próg, który trzeba niestety pobić, aby takiego skina otrzymać. Moim zdaniem zmiana całkowicie na plus, ze względu na to, że proplayerzy wkładają masakrycznie dużo pracy w to, aby po prostu wypracować sobie skilla i za to powinni dostawać również jakieś nagrody. Tak mi się osobiście wydaje, a wy oczywiście swoją drogą możecie dać znać w komentarzu. Wszystkie rzeczy, które wiemy o karnecie bojowym na ten moment, jest to tylko tyle, że prawdopodobnie pojawi się w nim 100 poziomów. Nie za wiele możemy powiedzieć, natomiast na YouTubie jest wiele fejkowych filmików, które właśnie pokazują nam takie fejkowe karnety bojowe, które nie są absolutnie w żaden sposób zgodne z prawdą. Wydaje mi się, że karnet bojowy będzie dotyczył czegoś nowoczesnego, ponieważ Fortnite będzie chciał iść w coś nowoczesnego, tak jak widzieliśmy Neo Tilted oraz ten wycieknięty obrazek i wydaje mi się, że coś nowoczesnego po prostu pojawi się w Fortnite w karnecie bojowym. Prawdopodobnie 100. level i pierwszy będą oczywiście najlepsze, jak zazwyczaj w karnecie bojowym, ale wydaje mi się, że na ten moment nie możemy nic więcej powiedzieć na ten temat. Mam jednak nadzieję, że ten karnet nie zawiedzie mnie tak bardzo jak ten z sezonu 9, ponieważ na 100. poziomie możemy odblokować 14 styli, które nie za bardzo różnią się od siebie, a Epic Games poszło całkowicie na łatwiznę. Ja swoją drogą nie zauważam różnicy między 4 a 14 stylem, co zajmuje co najmniej 2 sezony, aby to wyekspić, a wydaje mi się, że jest to całkowicie not worth it. Fajnie by było, gdybyśmy coś ekstra dostali od Epic Games w tym karnecie, czyli coś ciekawego, czego jeszcze nie mieliśmy w Fortnite, ale na pewno będzie przydatne w trakcie gry. Kilka trafnych aktualizacji podczas tego sezonu, takich jak z fontannami, czy z innymi rzeczami, które były trafne, nieprzychylne dla bambików, wydaje mi się, że były naprawdę fajne i rokuje to naprawdę fajnie, jeżeli chodzi o sezon 10.
Podsumowując to całe widowisko, które dzisiaj dla was tutaj stworzyłem, mam nadzieję, że wam się swoją drogą podobało. Pamiętajcie, że pojawi się prawdopodobnie coś nowego na mapie, na 100% będzie nowy pakiet i na 100% będziecie mogli zdobyć darmowy karnet bojowy właśnie w sezonie 9, dzięki czemu, że po prostu będziecie mieli wyzwania do grywki, jeżeli chodzi o wyzwanie robota. Sam robot wydaje mi się, że będzie całkiem ciekawym wyzwaniem, co spowoduje, że każdy z graczy będzie chciał spróbować sobie zagrać na tym trybie i wydaje mi się, że jest to naprawdę dosyć ciekawe. Sezon 10 na pewno nas zaskoczy, mam nadzieję, że będzie to koniec starej ery Fortnite'a i początek czegoś nowego, czegoś, co po prostu zapoczątkuje kolejny hype i kolejne rzeczy, które będę mógł dla was nagrywać. Swoją drogą, dajcie znać w komentarzu, co chcielibyście zobaczyć na tym kanale jeszcze, oprócz Fortnite na przykład, a ja wam już dzisiaj dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i mam nadzieję, że pamiętacie o konkursie na ikonika, który jest na samym początku filmu. Strzelcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja lecę sobie spać, bo jest godzina właśnie 5:04, jak kończę to nagrywać, wy widzicie to o 9:00, więc kończę. Na razie, cześć, siema, narka.